Jeśli przestały Ci przeszkadzać cudze dzieci, a każdy bobas wzbudza w Tobie czułość, to znak, że jesteś gotowa na macierzyństwo. W życiu praktycznie każdej pary pojawia się moment, gdy decydują się zostać rodzicami. Warto zastanowić się, jak najlepiej przygotować się do tej najważniejszej w życiu roli, by zapewnić dziecku najlepszy start w życie. Panie doktorze, czy można w ogóle mówić o świadomym rodzicielstwie, zanim dziecko pojawi się na świecie?
W dwudziestym pierwszym wieku daje się wszystko zaplanować. E, oczywiście do ciąży możemy się przygotować, stosując witaminy, stosując kwas foliowy, po to, żeby zmniejszyć ryzyko wad wrodzonych płodu. Bo dziecku trzeba dać wszystko, trzeba dać i białko, i mikroelementy, i różnego typu pierwiastki, z których ono zbuduje swój organizm. I taka profilaktyka jest prowadzona już od wielu lat. Oczywiście warto zrezygnować z używek, warto uprawiać sporty, warto czuć się młodym i zdrowym. Ale również warto pomyśleć o przyszłym rodzicielstwie w ten sposób, że zaplanować je tak, żeby nasze dziecko było jak najlepiej przygotowane do życia.
Wiele osób powiedziałoby w tym miejscu, że to przesada i ich to nie dotyczy, bo są zdrowi, młodzi, więc po co właściwie martwić się na zapas?
No, my też jesteśmy młodzi, zdrowi i wcale się nie martwimy, tylko tutaj chodzi o nowego człowieka, którym my chcielibyśmy opiekować się od samego początku.
To w takim razie jaki jest wasz plan?
Tak naprawdę nie musieliśmy zmieniać diametralnie naszych przyzwyczajeń, bo prowadzimy zdrowy tryb życia, e, lubimy urozmaicone jedzenie, e, uprawiamy sporty, no a życie studenckie też już za nami. E, Ja w ciąży nie zamierzam rezygnować z pracy. Na pewno będziemy chodzić do szkoły rodzenia. Mamy już e, lekarza prowadzącego i wiemy, jak i gdzie chcemy rodzić. E, Jeśli nic nie stanie na przeszkodzie, to chcemy, żeby poród przebiegł w sposób naturalny. Sprawdziliśmy, który szpital oferuje nam taki pakiet usług, dzięki którym i ja, i malec będziemy się czuli bezpiecznie i komfortowo i, no i żeby mąż mógł być z nami w trakcie i po porodzie.
Czyli, panie doktorze, to brzmi jak dobrze opracowany biznesplan.
Tak, bo to jest jakiś plan, który trzeba przygotować wcześniej. Oczywiście przygotowania to nie tylko witaminy, ale to również właśnie uczestnictwo w szkole rodzenia, ale to również śledzenie ciąży, jak ona się rozwija. To możliwość zobaczenia w U S G, jak dziecko rośnie i czy rośnie prawidłowo. Ale warto przygotować się szczególnie do porodu, dlatego że jest to unikalny moment, kiedy możemy bez żadnej szkody dla zdrowia tego dziecka pobrać krew pępowinową, a komórki macierzyste, które w niej się znajdują, będą służyć zdrowiu tego dziecka kiedyś w przyszłości. Te komórki macierzyste możemy wykorzystać i dla tego dziecka, ale również i dla rodzeństwa, dając szansę na wyleczenie z wielu niebezpiecznych i groźnych schorzeń.
Czyli przygotowując się do ciąży i do porodu, warto wykorzystać cały wachlarz możliwości i dać dziecku jak największą szansę na późniejsze zdrowe życie. To trochę tak, jakby mu wykupić taką polisę na życie.
No my na pewno
My na pewno weźmiemy cały pakiet.
No lepiej bym tego nie ujął.
Jak widać, wyprawkę dla dziecka można zacząć szykować na długo przed jego narodzinami. Mamy wtedy szansę zapewnić mu szczęśliwe i zdrowe życie, a sami zasilić grono nowoczesnych i świadomych rodziców.